Lipcowy świt na wsi, pora żniw. Czas najważniejszy dla rolników. Ostatnie żniwa dwudziestego wieku stały się przyczynkiem do skonfrontowania naszych wyobrażeń z rzeczywistym obrazem polskiej wsi. Film realizowaliśmy na Dolnym Śląsku, gdzie po wojnie osiedlili się przybysze z różnych stron Polski. Bohaterami filmu są ludzie, którzy swój los związali z ziemią. Mieszkańcy kilku sąsiadujących ze sobą wsi, którym nadaliśmy wspólną nazwę Złote Łany. Żniwa bardzo się opóźniają. Jest już koniec lipca, a mokre zboże wciąż się nie nadaje do koszenia. Postanawiamy więc poznać bliżej ludzi, z którymi spędzimy lato.
Nie dam tam te pole. Staj, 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 staj.
Pani Wanda należy do osób, które nigdy na przekór losowi się nie poddają. Po śmierci męża sama zajęła się gospodarstwem i wychowaniem czworga dzieci. Najmłodszemu synowi, Irkowi, przekazała dorobek swojego życia i teraz wspólnie walczą o jego utrzymanie.
Alem pruła. Myślałam, że poleci dała. Nie, ona się zatrzymała koło swojego. Takie ładne, żeby było. O, już widzę go. O, to jest ładne. O, jak pachnie ładnie. No, żeby wszystkim były ładne, ja wiem, nie wiem. O, tu jest, ale to, to jest nie. O, cicho, widzę go. To ja je sadziłam, te drzewka. O, tylko że one robią takie się znaki, o, bo nie pryskane. Proszę. No i tak się umordujemy, no ale co zrobić? Trzeba się gnębić, bo bez pracy nie ma nic. A w tym mieście też nie są smaki. Też przecież ludzie na czas wstają, kto ma jeszcze lepszą pracę, to jeszcze nie. Tak to, ty, ty miałaś iść tam na stodołę. To a nadstawię uszu i słucha, co się mówi. Takie te gęsi nie, niedobre są, bo przecież wszędzie dokuczą, ale tak się przyzwyczaiłam z nimi. <laughs> Irek mówi, szukam kupca, nie mogę znaleźć, <laughs> bo mi sprzedał. No ja mówię, to sprzedaj. No co? Irek dała mi krowa czadu, jak zobaczyła ten aparat, wściekła się. Do jarząbka na działkę, potem z tej działki odbiła i znowu do byka. I znowu, i patrzy tak w górę. Tak się patrzyła w górę, jak zobaczyła ten aparat, myślała, że ją porwie, co? Jezu. A ja w kust za nią cała mokra. Ale mi nie uciekła. Upolowałam. To idę się przebierać.
Pani Wanda wybiera się po nasiona rzepy. Będziemy jej towarzyszyć w tej wyprawie.
Ej Boże, mnie brzuch bolał, mówię pani. Jakie te ludzie głupie są. <laughs> I gdzie to będzie?
E, A ma, ma pani kieszeń w spodniach?
Nie, nie mam takich spodni z kieszeniami.
No to za spodnie dotkniemy. To za spodnie tutaj.
Tylko mam tu. Ja jestem cienki bolek. <laughs> Portki się trzymają w lecie, to mi portki spadają z tyłka, śmiechu. Bo ja zawsze wkładam, bo jak się jedzie na rowerze, to czy wiatr podwinie, czy co, to jest wygodnie, nie? Na, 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 na. Jedź tam w cholerę. <laughs> Ale głupie. Moja pierdło. Jezusie, ja się zabiję. Boże. Ja myślałam, że one pojadą osobno. No i kurde mać. Jeszcze ligoty nie ma, gdzie tam Oleśnica? Mm, ucieknę im, ucieknę im.